Dzień dobry widzowie. W czasach szalejącej inflacji często szukamy jedzenia, które nie obciąży naszego portfela. Dlatego w dzisiejszym odcinku sprawdzimy najlepiej oceniany bar mleczny w Warszawie. Za moimi plecami znajduje się bar mleczny na Lindleya czternaście. Najważniejsze, co chcemy sprawdzić, to to, czy ceny są przystępne dla każdego oraz czy smak jest jak u mamusi. Bar mleczny na Lindleya czternaście zgromadził już ponad tysiąc sto opinii, a średnia ocen to cztery i osiem. Także jest to najlepiej oceniany bar mleczny w Warszawie. A co ze smakiem? Zapraszam do środka.
Mogę też coś dodać?
No.
Dzień dobry, ja również jestem wielkim fanem, bo tak trzeba nazwać właśnie baru na Lindleya czternaście. Przede wszystkim, proszę Państwa, to są ogromne porcje. Wszystko jest świeże, panie, które tutaj obsługują, są zawsze uśmiechnięte, są zawsze radosne i naprawdę zupa smakuje tak jak domowa. Jeżeli to jest kotlet schabowy, to jest naprawdę kotlet schabowy przed chwilą smażony. Nawet dzisiaj, dzisiaj jest sobota, są kotlety z baraniny.
O proszę.
Także to, co pan mówił wcześniej, to się z tym podpisuję dwoma moimi rękoma i rowerem. Specjalnie przyjechałem, dzisiaj jest sobota, specjalnie przyjechałem właśnie po obiad dla siebie i dla mojej małżonki. Także polecam, wspaniałe miejsce, wspaniały bar.
Po tak świetnej rekomendacji już możemy spodziewać się, co zjemy. Także co? Sprawdźmy, jak to wygląda naprawdę. Kolejka jest dosyć spora, wchodzimy tutaj po takich schodkach, stoliki też są zajęte, także widać, że bar cieszy się dużym powodzeniem. Jest godzina prawie siedemnasta, także nigdy nie wiadomo, co jest jeszcze dostępne. No naleśniczki jeszcze troszkę musimy poczekać, ponieważ są świeżo smażone, także dostaliśmy już wszystko, ale jeszcze poczekamy na naleśniki, żeby mieć cały stół zastawiony. Dostaliśmy już wszystkie nasze zamówione dania. Nasz test zaczniemy klasycznie od zup. Na pierwszy ogień sprawdzimy rosół z makaronem, nitki oczywiście. Mm. Rosół jest bardzo dobrze doprawiony, czuć aromat mięsa, no i jest też odpowiednio tłusty. Naprawdę bardzo fajny rosołek. Jest naprawdę bardzo blisko do tych barów mlecznych w Zakopanem, o których już nagrywaliśmy film. Także rosół jest naprawdę bardzo dobry. Jest możliwość zamówienia bez natki i tej całej zieleniny, która tutaj pływa. Więc jak nie lubicie zieleniny, możecie oczywiście poprosić o taką wersję. Jakbyśmy byli po jakiejś imprezie w niedzielę na takiej zupce, byłbym z niej bardzo zadowolony, naprawdę. Makaron przede wszystkim bardzo fajny. Nie jest rozgotowany, jest ugotowany w punkt. Naprawdę rosołek petarda, pierwsza klasa, oceniam go dziewięć na dziesięć, jest bardzo smaczny. Za rosół zapłaciłem siedem pięćdziesiąt, tak samo jak w przypadku pomidorowej. Zupy kosztują tu akurat tyle samo. Myślę, że jak za tą cenę, czyli siedem pięćdziesiąt, porcja jest naprawdę bardzo duża. siedem pięćdziesiąt to nie jest na dzisiejsze czasy dużo, A możemy się już najeść taką zupą tak naprawdę. Sprawdźmy sobie teraz pomidorową, ale jeśli rosół jest tak dobry, to wydaje mi się, że pomidorowa również, ponieważ to jest chyba ten sam wywar, po prostu z dodanymi pomidorami. Przy zamawianiu pomidorowej macie też możliwość wybrania, czy chcecie z makaronem, czy z ryżem. To też jest na duży plus, bo nie wszyscy lubią z makaronem, inni wolą z ryżem, inni właśnie z makaronem. Także macie tutaj pełną dowolność wyboru. Zamieszajmy sobie elegancko. W pomidorowej mamy już świderki, także też jest fajne rozwiązanie. Mmm. Pomidorowa jest raczej z tych słodkich. Ja akurat wolę słodkie pomidorowe, nie te kwaśne. Także bardzo mi ona odpowiada. Jest bardzo wyczuwalny ten pomidor, mocno aromatyczna. Czuć w tych zupach to rękodzieło, że są one robione właśnie tutaj na miejscu. Smak jak u mamy, a nawet bym powiedział jak u babci, ponieważ moja babcia jest królową zupy pomidorowej. Sprawdzimy teraz, proszę Państwa, konsystencję kotleta mielonego. Smacznego! Ten kotlet jest podany trochę w innej formie niż te, które testowaliśmy dotychczas. Jest taki bardziej płaski, przez co wydaje się dużo większy. Różni się od tych klasycznych kotletów mielonych tym, że nie ma w nim takiej chrupiącej panierki, przez co jest taki miękki, ale w środku konsystencja jest idealna. Jest taka zwarta, pełna, nie rozpada się. No i przede wszystkim jest bardzo dobrze przyprawiony. Nie ma tu zbędnych przypraw, smakuje tak, jak powinien smakować kotlet mielony. A jak suróweczki? Do kotleta mielonego wziąłem akurat surówkę z selera, która jest z rodzynkami, dlatego jak nie lubicie rodzynek, no to niestety nie jest to surówka dla Was. Surówka jest bardzo świeża. Ja nie jestem zwolennikiem rodzynek, ale też one jakoś specjalnie mi nie przeszkadzają. Jak są, to zjem, ale jak mam możliwość wybrania bez, to wybieram bez. No i teraz, proszę Państwa, jedno z ważniejszych. Czy ziemniaki są dobrze odparowane? W ziemniakach nie czuć wody. Ja osobiście bym je trochę dosolił, no ale sól mamy na stole, także to według preferencji klienta już. Mhm. Pewnie interesuje Was to, ile kosztuje takie danie. Za taki talerz, czyli kotlet mielony, ziemniaki i surówkę, trzeba zapłacić dwadzieścia dwa złote. Wydaje mi się spoko cena, jak na Warszawę. No i mamy tu przede wszystkim bardzo dobrą jakość. Jak na razie jest bardzo dobrze. Sprawdźmy sobie kotleta schabowego. Pierwsze co, jak odbierałem tego kotleta, rzuciło mi się w oczy to, że jest gigantyczny. Tak naprawdę na trzy czwarte talerza. Mhm. Powiem wam, że byłem w szoku trochę, jak go odbierałem i zobaczyłem, że jest takich rozmiarów. Mięso w kotlecie schabowym jest tak miękkie, jest tak dobrze rozbite, naprawdę fenomenalne. Rzeczywiście czuć, że jest smażony na bieżąco, bardzo fajna panierka. Nie jest nasiąknięta tłuszczem. To też jest bardzo duży plus, że z kotleta nie wypływa mnóstwo oleju. Cieniutki, bardzo dobrze rozbity, rozpływający się w ustach. Idealny kotlet schabowy. Do tego dania akurat wybrałem kapustę czerwoną, także sprawdźmy, czy również jest świeżutka, tak jak w przypadku selera. Drobno szatkowana czerwona kapusta, idealnie przyprawiona, czuć, że jest świeża, idealna. Ziemniaki chyba jak w przypadku kotleta mielonego są te same, także będą smakować tak samo.
A zauważ, że tu jest koperek, a tam nie ma.
Tak, tutaj do kotleta schabowego ziemniaki są okraszone koperkiem. Ile to kosztuje? Za kotleta schabowego z ziemniakami i surówką trzeba zapłacić dwadzieścia trzy złote. Czyli o złotówkę więcej niż za kotleta mielonego, no ale ten kotlet jest gigantyczny. Także nadal uważam, że to jest super cena. Naprawdę, smakuje mi ten kotlecik, elegancki jest, człowieku.
Weź zostaw dziaba.
Dostaniesz, dostaniesz. Naprawdę, jak jem te dania, mam wrażenie, jakbym poszedł do babci na obiad. Niesamowite. Teraz chyba to, na co wszyscy czekają. Przede mną na talerzu naleśniki z serem. Dzisiaj je trochę stuningowaliśmy i dodaliśmy do nich mus malinowy. Dodatkowo są podane z bitą śmietaną. Czy bita śmietana jest ze sprayu? Szczerze mówiąc, nie umiem nigdy rozpoznać bitej śmietany, czy jest ze sprayu, czy jest ubijana śmietanka. To, co można tu wyczuć, to to, że ta bita śmietana jest taka puszysta, jest naprawdę bardzo fajna. Na pierwszy rzut oka od razu widzę, że jest bardzo dużo nadzienia tego serowego w tych naleśnikach. Po przekrojeniu widzimy, że tego sera jest naprawdę bardzo dużo. Ciasto naleśnikowe jest bardzo delikatne, bardzo fajny farsz, lekko słodki serek. Cały talerz dodatkowo mamy posypany cukrem pudrem. No, ja wam powiem, że te naleśniki są bardzo wysoko. Czuć, że te naleśniki po złożeniu są jeszcze dodatkowo podsmażane. No nie wiem, czy to nie są najlepsze naleśniki, jakie jadłem w życiu, naprawdę. Tak idealnie to wszystko tutaj pasuje. Bardzo dużo tego farszu. Naprawdę uważam, że te naleśniki są super. Jedne z lepszych, jakie jadłem w życiu. Za takie naleśniki z serem i musem malinowym trzeba tu zapłacić siedemnaście złotych. Dlatego jest to troszkę więcej niż dotychczas w barach, które testowaliśmy. No ale uważam, że tu jest bardzo dużo tego nadzienia. W żadnym barze jeszcze chyba tyle nadzienia się nie trafiło. Bardzo dobre. Naprawdę, bar na Lindleya chyba staje się moim ulubionym barem mlecznym teraz, wiesz?
No widzisz, mówiłem, żebyś tu przyszedł, mówiłem.
No. Kuba, który jest za kamerą, był już w tym barze mlecznym i powiedział, że jadł pyszną zupę pomidorową, że muszę koniecznie tu przyjść i nagrać dla was materiał. Także jesteśmy tam, gdzie pyszne jedzenie, tam i ja. Naprawdę jestem w szoku tego jedzenia, które tutaj serwują. Te naleśniki zrobiły na mnie takie wrażenie, że ciężko mi się mówi, jestem w niebo wzięty normalnie. Jeśli chodzi o kompot, to dostajemy naprawdę wielką szklankę. A jak ze smakiem? W smaku przypomina mi rabarbar. Mam nadzieję, że się nie mylę. I za taką sporą szklankę kompotu trzeba zapłacić tutaj trzy złote. Wydaje mi się, że cena jak najbardziej uczciwa. No jestem w niebo wzięty, naprawdę będę tu przyjeżdżał.
Siemanko widzowie, z tej strony wasz ulubiony blondasek. Byłem w niebo wzięty tym, jak to wszystko smakuje tutaj. Naprawdę ten smak, no nigdy jeszcze się nie spotkałem w barach mlecznych z czymś takim. Bary mleczne jednak polegają na tym, że ceny są niskie i wszystko gdzieś tam jest robione po kosztach, a tu widać, że przykładają naprawdę do tego dużo serca. Moim zdaniem rosół może delikatnie trochę zasłony.
Moim zdaniem nie.
Nie?
No to może jakieś tu moje preferencje, ale naprawdę bardzo dobry, esencjonalny rosół. I trzeba jeszcze wspomnieć, że jest bardzo dużo makaronu. To też zależy, bo niektórzy wolą mniej makaronu, niektórzy więcej. Ja akurat wolę więcej makaronu, więc, e, więc jest super, idealnie dla mnie. Sprawdźmy ziemniaczki z koperkiem. To jest jedna z niewielu zielenin, które lubię, koperek.
No proszę, to o tym nawet nie wiedziałem.
No ziemniaczki dobre, ale tak jak mówiłeś, soli trochę by się im przydało dodatkowo. Po kotlecie od razu widać, że jest chrupiący. Ten schabowy, tak samo jak to było w Olsztynie w Rodzynku. Nie ma takich zbędnych przypraw, które naprawdę bardzo często się zdarzają, a tutaj naprawdę jest super. Ja jestem miłośnikiem pieprzu i wszystko zawsze pieprzę, więc trochę bym go popieprzył, ale to już taka moja preferencja. Mielony jest bardzo dobry, naprawdę konsystencja, tak jak już Wojek wspominał wcześniej, jest, jest idealna. Nie czuć tu zbyt wiele wypełniaczy. To jest prawdopodobnie najlepszy mielony, jaki jadłem poza domem.
Czyli w domu masz jeszcze lepsze?
Oczywiście, że tak. U mnie akurat w domu często gotuje tata, więc tata się zajmuje takimi sprawami. No i oczywiście, że u tatusia najlepiej, nie? Przejdźmy do gwoździa programu, czyli naleśnika z serem i musem malinowym.
Zobaczcie, ile jest tego nadzienia, naprawdę.
Już od razu widzę, że ciasto nie jest za grube, co się bardzo często zdarza, że ciasto jest grube, a farszu jest mało. Tu jest naprawdę idealna proporcja. Fajnie, że one są lekko przypieczone, podsmażone po uzupełnieniu już farszu. Sprawdźmy tą bitą śmietanę, którą prawie całą zjadłeś.
Dobra, taka puszysta właśnie, dlatego ją tak zjadłem.
Dobra, bita śmietana nie jest za słodka, co też jest bardzo dużym plusem, no bo tu jednak mamy trochę tej słodkości w tym daniu, więc ta bita śmietana nie może być też za słodka. Ta jest idealna, całość daje super uzupełnienie. Mus malinowy też jest fajny, bo nie jest aż tak bardzo kwaśny. Nie mamy jeszcze sezonu na maliny, a ten naprawdę jest super. Sprawdźmy jeszcze kompot. Ostatnio jak tu byłem, był inny kompot. Był ciemniejszy, taki standardowy kompot, jak to kompot. Ten jest jakiś jaśniejszy. Jak mówiłeś, to jest prawdopodobnie rabarbar, tak?
Tak mi się wydaje.
Dobry, chociaż wolałem ten, co był poprzednio, ten ciemniejszy, taki standardowy. Miał moim zdaniem więcej smaku, był słodszy może trochę, ten jest taki neutralny. No, i tak podsumowując, smak naprawdę super. Nic dziwnego, że ten bar mleczny ma taki, takie dobre oceny, bo ma cztery osiem na tysiąc sto opinii ponad, więc naprawdę super. Ceny moim zdaniem nie są aż tak wysokie. Za trzy dyszki idzie się naprawdę bardzo najeść na cały dzień. Więc, e, więc jest super jak na centrum Warszawy, bo przypominam, że jesteśmy w samym centrum Warszawy. pięć minut pieszo stąd jest dworzec centralny, więc nie jesteśmy daleko. I, i naprawdę jest super. To wszystko, co miałem dziś wam do powiedzenia.
Naprawdę fenomenalne.
A co najlepiej smakowało teraz? Odpowiedź to szybko. Nie myśleć nad tym, nie myśleć nad odpowiedzią.
Co naj... Bardzo dobry mielony, schabowy też idealnie zrobiony, no ale naleśniki chyba.
Konkretnie.
Bardzo dużo farszu, cienkie ciasto.
Oczywiście, że tak, ale polecam naleśniki spróbować czymś innym, z musem jagodowym. Sami robimy musy wszystkie. Wszystko jest robione w ogóle prze- przez nas.
Okej.
Nie ma nic takiego, że kupnego. Wszystkie nawet te rzeczy, które są w lodówce, ciasta, to są robione przez nas.
Dziękujemy pięknie.
To ja dziękuję, żeście przyszli, wpadli i zjedliście, spróbowaliście.
Spędziliśmy w tym barze mlecznym około godziny. Kolejka nadal jest ogromna. Jedzenie przepyszne. Jestem tak najedzony i tak usatysfakcjonowany z tego, co zjadłem. Za całe zamówienie zapłaciłem osiemdziesiąt trzy złote, czyli za dwudaniowy obiad dla dwóch osób. Czy to jest dużo? Musicie ocenić to sami, ale moim zdaniem za taką jakość jest to idealna cena. To, co mówił ten pan na samym początku odcinka, wszystko się zgadza. Bardzo miła obsługa, pyszne jedzenie. No i ceny moim zdaniem też nie za wysokie. Moim takim małym marzeniem jest to, abyśmy zachowali takie miejsca, w których możemy tanio i dobrze zjeść. Ja się już z wami żegnam. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Zostawcie komentarz, lajka i subskrypcję na tym kanale. Widzimy się w następnych odcinkach. Pa!
No i wpadajcie na Instagramy.
A!
Really?